Lecę 200 po mieście z Olunią, nie chcę wiedzieć, co będzie jutro. Wymieszałem gówno z dupą, jajo pęka, nudesy w kółko. Moja dupa jak podwórko, duży kutas, bo chcę grubo, suty mają być jak sumo. Dlatego, że chude nudzą.
Dawaj zatrzęś dla mnie kurwą, dawaj zróbmy trochę głupot. Ja bym poszedł właśnie mój kok, patrz, jak teraz robię kółko. Mam na sobie spust od Zuzi, kutas we mnie to nie nudzi. W dupie miałem pełno ludzi, Michalak mówi, że chce do buzi.
Kutas mówi do mnie: zostań dziś. Bo bez fiuta kiepsko mi się śpi. Na to mojej bluzie specyki. Na te jest na mnie miś. Kutas mówi do mnie: zostań dziś. Bo bez fiuta kiepsko mi się śpi. Na to mojej bluzie specyki. Na te jest na mnie miś.
Kutasem mnie kusi, chce się upić, ucieka czas, pust nigdy nie wróci. To tylko biznes, mogę ci już zakupić. Faga się kutnie w zamian za Gucci. Połowa uncji akceptuje cookie. Sperma poprawia mi humor, to smutne. Tyle asumpcji, nie chcę się spuścić. Nie zrobi mi dobrze, to kontakt utnę. Zwaliłem gruszencję w szarej kiance w 9:11, tak ja pijące. Pyta, zalejesz, są małe szanse. Yo, w głowie z ogniem kutasów. Nie mam czasu na szmaty. A to jedna noc i nic poza tym. Mam w uszach kutasy.
Przez nie nie słyszę jej płaczu, on mówi, że nie chce ze mnie wyjść, wyjść. Przez niego znowu czuję wstyd, gównem obrzucę mu te drzwi. Bo mówi, że nie chce ze mną być, mu kiepsko się bez fiuta śpi. Wie, że będzie ruchany dziś, sperma na bluzie Givenchy.
Kiedy wychodzę znów przez drzwi.
Kutas mówi do mnie: zostań dziś. Bo bez fiuta kiepsko mi się śpi. Na to mojej bluzie specyki. Mówi do mnie: skuś się na mnie miś. Kutas mówi do mnie: zostań dziś. Bo bez fiuta kiepsko mi się śpi. Na to mojej bluzie specyki. Mówi do mnie: skuś się na mnie miś. Kutas fiuta kiepsko mi się śpi. Kutas fiuta kiepsko mi się śpi.
Fagas, nie wal mi mi. Lata, lata w dziewięć ki. Fagas, fagas, nie wal mi mi. Lata, lata w dziewięć ki. Fagas, fagas, nie wal mi mi. Lata, lata w dziewięć ki. Fagas, fagas, nie wal mi mi. Lata, lata w dziewięć ki.